W ramach wykonywania swoich obowiązków służbowych rozmawiam z ludźmi, którzy popierają PiS yy, i którzy głosowali na prezydenta Andrzeja Dudę. Yy, I sporym odkryciem dla mnie jest to, że absolutnie tych ludzi nie poruszają e, ostatnie wydarzenia wokół Trybunału Konstytucyjnego. Co więcej, mają sposoby, by sobie to zracjonalizować i wytłumaczyć. E, a nawet znajdują sposoby na to, by się z tego, co się dzieje wokół Trybunału, cieszyć. I taki podstawowy, takie tłumaczenie na poziomie, no przecież nic ważnego się nie dzieje tak naprawdę, nic poważnego się nie dzieje. Być może PiS oraz prezydent działają trochę, cytuję, topornie, ale przecież zapowiadali te zmiany i potrzebują być skuteczną władzą. Argument kolejny, dokładnie to obiecywali w czasie kampanii, że będą zmieniać państwo i robią, a my się cieszymy z tego, że oni to robią. Kolejny argument. Ciągle czekamy na obiecane przywileje socjalne i jeśli na przykład Trybunał Konstytucyjny, a to jest z kolei opowieść PiSu, stoi na drodze um, u, um, przyjęcia ustawy o, o pięćset złotych na każde dziecko, no to trzeba ten Trybunał jakoś unieszkodliwić. I takich tłumaczeń jest naprawdę bardzo dużo i liczba ludzi, to nie jest tak, że ci, którzy widzą zagrożenie wokół Trybunału Konstytucyjnego, są w jakiejś przerażającej większości. My tak jesteśmy skłonni myśleć, ponieważ przebywamy w swoim gronie, ponieważ nas to interesuje, ponieważ to przeżywamy. Uważamy, że ten Trybunał jest dla nas gwarantem wolności, demokracji i że stoi na straży wszystkich ustaw, także tych, które, jak przewidujemy, PiS może chcieć chyłkiem pod osłoną nocy przeprowadzić, które będą totalnie niekonstytucyjne, które będą łamać nasze prawa, które będą złe dla Polski. E, więc ja bym chciała bardzo przestrzec wszystkich swoich znajomych, siebie i uczulić na to, że powinniśmy wiedzieć, że my nie jesteśmy większością. E, i że...
Renatko, bo powiedziałaś, że w ramach swoich obowiązków służbowych rozmawiasz z ludźmi, którzy głosowali na PiS, a bez obowiązków służbowych nie zdarza się rozmawiać z takimi osobami?
Znaczy, nie, oczywiście, że znam, tylko siłą rzeczy, ponieważ y, dobierasz sobie, dobiera, tak, tak, dobier, nie, no oczywiście, że tak, tylko że y, generalnie jeśli masz wśród znajomych osoby, które, które głosują na PiS, to starasz się z nimi nie wchodzić w gorące dyskusje polityczne, ponieważ to może prowadzić do zerwania przyjaźni, do naruszenia znajomości, do konfliktu przy stole czy przy kawie i zakłada się, że nie powinniśmy tego robić.
Nie znasz takich osób? Ja rozumiem, chciałem to doprecyzować, bo zaciekawiło mnie to.
Naprawdę, tak jak mówiłam tutaj dwa tygodnie temu, yy, uważam naprawdę, że powinniśmy zrozumieć, dlaczego po pierwsze tak duża grupa Polaków głosowała na PiS, dlaczego ciągle udziela jej poparcia i co z tego będzie wynikać, bo jeśli, i znowu zacytuję y, Sławka Sierakowskiego, y, po jakimś okresie spadku zaufania do PiSu w związku z tymi, cytuję, topornymi działaniami, oni sypną pieniędzmi, dadzą te pięćset złotych, dadzą bezpłatne leki dla ludzi po siedemdziesiątym piątym roku życia, będą jednak te unijne pieniądze jakoś rozprowadzane, to cały ten elektorat pisowski uzna, że wszystko jest okej i będzie powszechne zezwolenie na taki rodzaj sprawowania rządów i nasz protest osłabnie i nie zdobędziemy szerszego grona ludzi, którzy będą rozumieli, że w Polsce nie dzieje się dobrze.
To ostatnia kawa, którą wypiliśmy, Ryszardzie. To ciekawe.